Witajcie widzowie. Dzisiaj ciekawy odcinek, przynajmniej dla mnie. Czekaliśmy na to zamówienie bardzo długo. No może nie tak długo, nam się dłużyło. Peklowanie już było widać, a peklowaliśmy po to, żeby zrobić wędzenie. Do tej pory zawsze jeździliśmy w gości wędzić. Dlatego postanowiliśmy dokonać zakupu i wędzić sami. Zamówiliśmy wędzarnię, a co przyszło, tego jeszcze nie wiem. Jeden z elementów. Popatrzcie, jak to się prezentuje. Coś pięknego. Czegoś nie zauważyłem. Dodali nawet instrukcję montażu. Też nie wiem, czy to jest takie trudne. Opisane, co trzeba zrobić. To co? A, to jest ten pewnie deflektor. Kominek. Miejsca mi już brakuje. Haczyk. O matko.
Wyciągnęliśmy z pudełek wszystko. Mam nadzieję, że wszystko jest. Tak wygląda, że jest. Teraz to tak wstępnie spróbujemy złożyć, żeby Wam pokazać, jak to będzie wyglądało w całości. Według instrukcji części po kolei układamy na tą metalową pierwszą, potem drugą i na końcu daszek. Więc do dzieła. Teraz zobaczcie. Dostaliśmy od producenta takie listewki, które można wkładać na przegródki. Tak na razie dla przykładu. Niżej, wyżej. Co jest bardzo wygodne, są dwie takie same komory wędzarnicze. Jak nie mamy aż tyle mięsa, możemy jednej nie wykorzystywać, tylko na tą pierwszą założyć daszek i w ten sam sposób wędzić. Drzwiczki otwierane, spasowane dobrze, zamykane na haczyki. No, jak zawsze jest mały pomocnik ze mną, który musi wszystko widzieć. Choć otworzymy tutaj teraz. Bardzo ważne jest, żeby tym nieomalowaną częścią rura, z której będzie szło gorące powietrze, była w środku. Tak przynajmniej wynika z instrukcji.
Dziękuję. Otwórz. Tak. Tak. Tutaj się to kładzie. Tu będzie deflektor taki, który jest po to montowany. Ta rura będzie nieco niżej. To jest po to, żeby ciepłe powietrze rozbiegało się w kierunku ścianek, a nie prosto na wędlinę. Dziękuję. Oczywiście, co to by była za wędzarnia, gdyby nie było termometru? Jest taki dołączony z narzędziem, żeby go umieścić. Jedyne, co muszę zrobić, to wywiercić dziurę.
No powiedz, Nikoś, jak ci się podoba?
Wybraliśmy tę wędzarnię akurat tę dlatego, bo ma dość dużą pojemność. Z tych dwóch skrzyń myślę, że spokojnie 12-15 kg mięsa będziemy mogli zmieścić. Jak zapewnia producent, jest to wykonane z tego drzewa skandynawskiego, więc myślę, że będzie trwałe. Wiadomo, i tak nie będziemy trzymać tego na dworze, będziemy to chować. No ale jednak trwałość by się przydała. Cały produkt jest zabezpieczony poprzez opalanie. To drzewo już jest opalone, ale producent zaleca, że można jeszcze taką impregnacją wodną tutaj to potraktować, więc myślę, że to jeszcze wykonamy. Potem jeszcze godzina wygrzania w temperaturze 60 stopni. Jak już będzie wygrzane, będziemy wędzić. Dzięki.